Dzień dobry, witam w Bytomiu Suchej Górze. Idziemy sobie zobaczyć parę fajnych dziur w ziemi. Zapraszam. Mijam właśnie całoroczny ośrodek narciarski Dolomity Sucha Góra. Po prostu sztuczny stok narciarski. Można tu jeździć na nartach i w zimie, i latem. Ale to nas nie interesuje dzisiaj. Idziemy sobie obejrzeć wyrobiska po kopalni odkrywkowej Blachówka. Wydobywano tutaj dolomit, a wcześniej, już setki lat temu, w tym miejscu, w tych okolicach właściwie, bo jesteśmy na granicy Bytomia i Tarnowskich Gór, wydobywano rudę srebra, galenę, srebro. Fajne okolice dla osób, które lubią takie klimaty pogórnicze, poprzemysłowe. To, jak to górnictwo wpływało na krajobraz i okolice, bo tu wszystko właśnie z powodu tych działań wydobywczych no, uległo dosyć dużym przekształceniom. Cały ten teren, gdzie ludzie wgryzali się w ziemię, wykopywali różnego rodzaju dziury i nie tylko działali pod ziemią, ale też właśnie na powierzchni ziemi. Także zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda właśnie w tym miejscu.
Pozostałości prastarej cywilizacji, tak mi się wydaje. Tu mogli wylądować, a to są resztki ich łazika. Nie no, żartowałem, nie myślcie, że ja tak na serio. Dobra, jesteśmy na dole tej oto właśnie dziury. Widok malowniczy, aczkolwiek no, jak to wszędzie u nas, gdzie nie stoi strażnik z psem, to a, nawalone śmieci oczywiście. Ale tu jest jeszcze coś ciekawego. Zobaczcie tam. Cały ten teren podziurawiony jest podziemny, podziemnymi korytarzami, wyrob, starymi wyrobiskami. W nich mają swoje miejsca nietoperze. Kilka gatunków nietoperzy. I tu jest chyba wejście do jednego z takich właśnie szybów. O. Tu chyba da się wejść naokoło. Ścieżka dla emerytów. Jest tam stary chodnik. Niestety wejść się nie da. O, widzicie? Czekajcie. Wlot dla nietoperzy. No niestety nie zobaczymy ich. Coś tam się błyszczy w oddali. Ciekawe co? Co to jest? Czy to żyje? Mówiłem, że lubię żartować, prawda? Sorry. Już nie będę. Będę teraz śmiertelnie poważny. Od początku do końca.
Czas na drugą dziurę. Dziura numer dwa. Proszę. Tak się oto prezentuje właśnie. Tu już widać ślady nie jeszcze niedawno trwającego tutaj wydobycia. Kopalnię zamknięto gdzieś w latach dziewięćdziesiątych i niespełna trzydzieści lat od tego faktu miejsce wygląda tak właśnie. Zarośnięte całkowicie. No tak właśnie przyroda odbiera swoje. No to trochę uczy pokory, prawda? Drodzy widzowie, przed nami klucz dzisiejszej wycieczki. Jeśli myśleliście, że to, co widzieliście do tej pory, było imponujące, to czas zweryfikować swoją opinię. Teraz.
I to jest właśnie kamieniołom Blachówka. Pozostałość po wielkiej kopalni dolomitu. Naprawdę epickie widoki. A sam widok to nie wszystko, bo jeszcze za chwilę zejdziemy tam na sam dół. Tam właśnie, gdzie te ścieżki. Przygotujcie się na niezłe widoki oraz dużo mojego potu. Jest i asfalt. No jak macie szybką furę, to jest to dla was idealny odcinek specjalny. Na sam dół jedziemy. W ogóle co to jest za bryka Mahindra? O kurde. Tego się nie spodziewałem. Kurde, trochę przesadziłem. <laughs> Wpadł mi w krzaki. I tak teraz wygląda bidulek. Mam nadzieję, że nic mu nie będzie. Sprawdźmy. Uff, żyje. Nic mu nie jest. Czas na powrót. Dużo było mojej gęby dzisiaj. Głosujcie w komentarzach, czy chcecie, aby moja gęba była stale obecna podczas moich filmów, czy raczej schować się gdzieś poza kamerę i nie pokazywać, bo przecież nie jestem cholernym celebrytą. Nie wiem. W każdym razie wycieczka dobiega końca. Wracam tą drogą na parking. A wy, jeśli będziecie w pobliżu albo jesteście ze Śląska i jeszcze tutaj nie byliście, no to się wybierzcie. Taka wycieczka dwie trzy godziny spokojnie wam wystarczy. A można się trochę powspinać, połazić takimi szutrowymi drogami albo przyjechać na rowerach. Niektórzy tu na kładach jeżdżą, na jakichś motorach crossowych. O, kruk leci chyba. Kurde, kruk.
Odezwij się, chłopie. No kruk jak w mordę strzelił. No przyrody tutaj jest dużo. Trochę płazów, jakieś jaszczurki, zaskrońce. Dużo ptaków. Warto się wybrać przede wszystkim rano, kiedy jeszcze nie ma tych wszystkich rowerzystów, biegaczy, piknikowiczów. Jak widzieliście, jest tu sporo fajnych zakamarków do odkrycia. A ja tymczasem żegnam się z wami. Dajcie znać, czy chcecie więcej, więcej takich lokalnych wycieczek. Komentarze są wasze. Na razie, cześć!
Are cheap. And my heart is cheap, but the roads are cheaper. My heart is cheap, but the roads are cheaper.